Halo? Co jest grane? Gdzie jestem? To się... Działa! Matko jedyna! Udało się, wreszcie! Jezus, ja tu nic nie widzę, bo ja nie wiem, jestem, gdzie to, gdzie jestem? Coś, coś tu się świeci, jakaś dioda. Co to? Co to jest? To jest jakaś lampka. <gasps> Matko. Jezus, jak tu jest zimno. Ej, to się... Tak to w końcu działa mi ten telefon. Boże święty. To jest strasznie. Czekajcie, ja muszę się upewnić, to się nagrywa, tak? pięćdziesiąt siedem. Okej. Hej, cześć, witajcie. Ja nie wiem, czy to sen, czy co. I za... Obudź się. Halo, wstawaj. Ja pierniczę. Słyszycie to? Nie wiem, czy to się nagrywa. Co, co się dzieje w ogóle, ale mam nadzieję, że się nagrywa i uda mi się to jakoś wrzucić na kanał. Słuchajcie, nie wiem, gdzie jestem, chyba zostałam porwana i od jakiegoś czasu nie mogę do was nagrywać filmów, bo zostałam uwięziona przez jakiegoś psychopatę. Jestem w jakiejś piwnicy, zobaczcie, co to jest w ogóle. Jakiś składzik na coś. Nie wiem. Patrzcie, tu się normalnie świeci. Jezus, jeszcze tu coś jest, jakieś worki. Mam nadzieję, że ja nic dziwnego w tych workach później nie znajdę. O Jezus, masakra. Jak tu jest dziwnie. Wiecie co, jestem w takim szoku, że nawet nie wiem, co powiedzieć i jak wam wyjaśnić naprawdę to. Ja pozwolę sobie. Jezus Maria! Jezus, jak ktoś tu przyjdzie, to ja przysięgam, że się zesram.